My son, the day you were born, the very forests of Lordaeron whispered the name Arthas. You shall be king.
Siemanko, z tej strony MrQuelux i to jest kolejny odcinek z WoWa. Oczywiście na WotLku. Dzisiaj zamiast P V P zrobimy sobie P V E i będzie to Forge of Soul. Dokładnie. Troszkę sobie właśnie pogram nie, y, y, niewygirowanym y, hunterem. Chciałem y, nagrać ten odcinek. Dzisiaj jest wtorek, godzina jak widzicie która. Muszę to jeszcze na jutro wyrenderować i wysłać na YouTube'a, więc no sporo czasu mnie czeka po prostu na robienie tego. Mam nadzieję, że mi się uda to nagrać, bo jak nie, no to będzie straszna lipa. Ech, czasami, ostatnio, kiedy ja to nagrywałem, próbowałem nagrać ten odcinek i właśnie nawet tą instancję, to było bodajże w, hmm, niech sobie dobrze przypomnę, albo w sobotę, albo w niedzielę. Już nie wiem dokładnie. I po prostu przy drugim, bo przy pier-, no w sumie doszliśmy do drugiego bossa i sobie tak, o, z dupy wyszedł healer. Więc to niestety nie podziałałem sobie. I no nie mogłem tego po prostu sobie obrobić, no bo jaki by był w tym sens, jak nie ukończyliśmy instancji. No właśnie. Dobra, i killshot. Coś słabo mi weszło. Dobra, jeszcze to sobie strzelimy. No, nawet ładne krytyki mi wchodzą czasami. Jak tu jest, patrzcie, patrzcie, co ja mam jeszcze. <laughs> Z ekspienia. Reszta jest w miarę przyzwoita. Jak na te standardy, że tak powiem. Znaczy, w tej chwili to i tak już jest badziewie, bo w tej chwili są trzy razy lepsze itemy, no ale nie ma co wymagać w tej chwili, jak to jest postać się nie wygirowana. Dokładnie. Jadę sobie, jak możecie zobaczyć, w Survival i Markman. Dokładnie. Moim zdaniem do P V E to jest chyba najlepszy system. Nie wiem, ludzie idą w Beastmastery, ale ja nie widzę jakiegoś sensu w Beastmastery. Może w P V P. Ale w P V E nie. Moim zdaniem w P V P też jest bardzo dobre to, bo mam to... To ja sobie po prostu mogę biegać w tym samym czasie i wiecie, no strzelać. Tak, nie mam żadnego makro, więc trochę lipa. Muszę sobie ogarnąć to, bo na tym charze nie mam żadnych makro. W sumie jak praktycznie na każdym, no bo Tutaj WoW troszkę... Znaczy ładnie mi działa, no patrzcie. Na nagrywaniu sześćdziesiąt F P S ów cały czas. Co prawda to jest tylko głupia instancja. Nie wiem, ile jeszcze na rajdzie będzie mia-, będę miał. Sprawdzimy sobie, na pewno to sprawdzimy. Na, nie wiem, na dziesiątce, dwudziestce piątce zobaczymy. Ja nie wiem dokładnie jeszcze, jaki będę rajd robił i kiedy. Pierw muszę wygirować. Yy, zobaczymy też, jaką klasą. Ja mam wszystkie klasy tutaj na tym serwerze osiem zero. Wszystkie, wszystkie dostępne. I szczerze, co wam mogę powiedzieć, to to, że no, to jest sanuel kropka p l, to jest dość fajny serwer. Lagów, D C rzadziutko się zdarzają. Jak ja ostatnio nagrywać zacząłem te odcinki, to tak troszkę sobie pograłem i szczerze wam powiem, że no, no zdarzył mi się chyba jeden D C w ciągu kilku ładnych godzin. W ogóle zobaczcie, ile mam przegranych. Ukośnik played. Aha. Tak, mam przegrane szesnaście dni, dwadzieścia trzy godziny. szesnaście dni zmarnowane tą postacią. Wiem, trochę sporo, ale to zdziwilibyście się, to jest mało jak na tą postać. Bo szczerze wam muszę powiedzieć, że no mam dość sporo więcej na niektórych postaciach. Nawet po dwa miesiące. No dwa miesiące to przesadzam, ale miesiąc. Bo ja gram już na tym serwerze, można powiedzieć, jakieś trzy lata. Z przerwami oczywiście, bo grałem sobie na globalu. Fuck, jaki Hearthstone, o Jezu! Ale bym zwalił. Czekajcie, napiszę im, że niechcący. Aaaa! Wkurza mnie to, że nie ma polskich znaczków, bo jeszcze się nie doregenerowałem. Dobra, puśćmy tam naszego peta, on ma taką fajną sieć, widzicie, złapał w sieć. No i jeszcze mi się nie da wyregenerować, a to hamidła. Dobra. Puścimy sobie w sumie to. Wszyscy tu walą, kurde, jakieś... Patrzcie, firebolty i moje, to się ładnie uzupełnia, niebieskie z czerwonym. Dobra, już. Możemy sobie przejść, tak. Dobra. Okej. Tu mamy pierwszą jakby taką salkę przygotowującą. I boss pierwszy jest tu, drugi jest tu. Pierwszego bossa mam zaliczonego w questie, a drugiego nie. Więc dlatego mam tutaj tylko, bo żeby odblokować kolejne instancje z serii właśnie For, Ha-, Frozen of Host, to trzeba zrobić Pits of Saron i Hells of Reflection. Znaczy, bla, żeby odblokować Pits of Saron i Hells of Reflection, trzeba zrobić Forge of Soul. Fucking. Dobra.
Co prawda nie dałem znacznika, ale walić to. Troszkę mnie oczy bolą już, bo jest dość późno, a noszę soczewki i jak późno już noszę, to po prostu muszę sobie co jakiś czas przeruszać te soczewki i jest git. Tylko mówię, no muszę, więc sorry za takie coś jak coś. Jak sobie o tak poprawię, to nie ma problemu, nic się nie dzieje, żeby nie było, że coś mam z oczami, tylko po prostu soczeweczki. Znaczy i tak będę to prawdopodobnie mówił, jak będę coś takiego robił, no bo mnie to wkurza. Na przykład to muszę sobie poprawić, bo ona jakoś mi się tak już, no o tej godzinie już tak jest, o. Ha, lepszy na pewno od mojego gana! Teraz i tak to już jest gówno. Patrzcie, zaraz wam pokażę, co może wydropić mi. Zresztą nie wiem, czy to jest normal czy H C. Z H C mogą, może mi kilka itemów dropnąć fajnych. No. A tutaj może jakiś gun, może hedzik by poleciał. Ja bym się tak pokusił na hedzika bardzo, tak. sześćdziesiąt F P S-ów cały czas, nawet jak chodzę. O, pięćdziesiąt spadło, o patrzcie, ale tak o. O, gdzie to klikam, patrzcie. Widzicie? Odświeża się to cały czas. Ja mam full F P S-y w tej chwili, o. Nic. pięćdziesiąt czasami mi spadek jest klatek, nie wiem dlaczego. Jakoś mój Radeon tak łapie, nie wiem dlaczego. Że czasami ma spadek klatek. Często mam tak w Euro Truck Simulator, nie wiem dlaczego w Euro Trucku mam tak. Może po prostu to jest kwestia sterowników do karty graficznej, że muszę po prostu nowe ściągnąć. A, gdzie jest ten? Muszę sobie przyciszyć. O, sorry, walnąłem w mikrofon. Yy, rozkminiałem do green screena, którego już mam zamówionego. Yy, fotograficznym. Lampy już sobie kupiłem, ale teraz jeszcze oprawki sobie muszę kupić. Sam będę robił sobie, kupię sobie tam, dajmy na to za dwadzieścia złotych dwa parasole po dziesięć złotych, takie najbardziej syfne. I wiecie, no, obłożę je w środku tym pazłotkiem i będzie normalny ten, odbijający światło ten, no, parasol. Więc wiecie, no, to jest akurat fajne, nie trzeba wydawać prawie sto złotych. No czekajcie, muszę udać zgon. Dobra. O, także widzicie, walka tutaj jest bezproblemowa. Ogólnie fajna jest instancja. Wrath of the Lich King jest bardzo fajny. No ja strasznie czekam na tutaj na mm, Kataklizm. Już mi się myli Mist of Pandaria z Kataklizmem. Kurde, jaka tu jest rozbieżność na tym serwie, nie?
Tragicznie. Znaczy, fajnie się gra, fajnie, nie powiem. Można wrócić sobie. Na, strasznie bym chciał pograć na T B C. Burning Crusade, tak. Mm, a później na czym? Na Burning Crusade, na klasiku. O, to bym najchętniej sobie pograł. A wiesz dlaczego? Bo bym sobie wtedy pograł albo Warriorem, albo Lockiem. Dlaczego? Yy, gdyż Warrior w Armsie bodajże. Czekajcie, mamy tu Warriora? Nie mamy, ale chyba w Arms. Ma taki kręciołek, że się kręci przez ileś tam sekund, to na P V P było wtedy the best i po prostu nie, nie dość, że miał plate'y, to nie dało się go zjechać, bo po prostu podchodził i kosił pięciu naraz. A drugą sprawą Lock y, na początku miał levery. Później w Burning Crusade go zjechali do clawów, dlatego, bo był za mocny. Nie był taki balans postaci, no i też powiem wam, że Lock strasznie ładnie jechał, ale jeden na jeden z Warriorem przegrywał. No chyba, żeby był ogarnięty Lock i cały czas firy dawał i tak dalej, żeby sto procent było ogarnięcia. Ale tak to rzadko się zdarzało, żeby naprawdę Warrior przegrał z Lockiem. Okej. Duszka trzeba tutaj bić. Dobra, bo my tu nie... Prędzej wytracimy. Dobra, ja będę z tego jechał, bo mniej many zażera. Dobra. Musimy to szybko zjechać. No szfaken. No. Już mam mało many, więc w sumie pasowałoby mi wypić flachę. Okej. Wiem, że flacha nie powinna być zużywana w tej chwili, ale czasami trzeba, bez kitu. O. Dadzą radę, chyba.
Chyba nie. Dacie radę. Ile zostało? O kurde, sto osiemdziesiąt k.
Fodder for the
To jest taka ostatnia faza i właśnie troszkę zwaliłem na tym. Uuu, jeszcze mu się dostanie. Ale patrzcie, ile on ma H P jak dostał. Ja to z, o, migiem padłem. sto czterdzieści kafli. No, już padł. Hunter. sto piętnaście k, sto. Nie wiem, czy dadzą radę. Mam nadzieję, że dadzą, bo to jest tragedia, po prostu tragedia. O nie! Healer padł, osiemdziesiąt, fuck. Odpalił się sześćdziesiąt, czterdzieści. No lecz go, lecz! No już nie da rady. pięćdziesiąt tysięcy. Jak nie da rady, to się zadźgam normalnie. Proszę, proszę. trzydzieści koła już. Niedużo ci zostało, panie. Dobrze jest. Dobrze, dwadzieścia siedem, dwadzieścia, dwadzieścia k. trzynaście, siedemnaście. Znaczy jedenaście. Dobra, da radę. Już teraz nie ma szans, żeby no, nie dał trzy koła, jeden. Dobra. Dobra, lecim. Okej. Okay. <laughs> jeden F P S miałem przez chwilę, o teraz mam znowu ten sześćdziesiąt. Widzicie, piękny jest świat. Wow. Pięknie, pięknie. Gdzie ten loczek? Bo ja nie wiem dokładnie, jak tu się wlatuje. Dobra, lecim za nim. No, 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 no. Okej, dobra. Chyba musimy tam gdzieś wylecieć. Na górze, tak, tak, już pamiętam. Od tej strony, na górze. Kurde, ale zwaliliśmy. Mm, bieda. Ale szybko dobiegnę. No, no healer dobry jest, no. Ja jestem słabiutki. Huntera mamy w P V P, więc można to robić D P S taki jak ja. Warlock, no P V E on jest dobry bardzo. Tylko ja jestem taka pałka. Najsłabsze Q mam w sumie. No ale co tu poradzić? Co poradzić, jak mamy tylko tyle. Dobra.
Dobra, biegniemy. Gdzie jest Aspect of the Cheetah? Okej. Już lecimy. Co to tam? Duszki? Dobrze. Wezwijmy peta. No widzicie, w tej chwili mam trzydzieści procent szybszego biegania, więc może jeszcze Loka dogonimy. Tak, pewnie tak. No zresztą on tam jest, no to zanim tam dobiegną, to... Uff. Ci jeszcze nawet chyba nie wyruszyli stamtąd. Nie, już lecą. I chyba nawet nie wiedzą, którędy wejść. Tragedia. Nie wiem, zastanawiam się, czy dawać kamerki, czy nie. Piszcie, czy chcecie kamerki w sumie, czy nie, bo ja tak naprawdę mogę je robić, ale nie muszę w sumie. Bo też się zastanawiam, czy jest warto, czy nie. Zawsze to niby troszkę mniej zajmuje ten materiał, no ale w sumie internet niedługo będę miał lepszy, więc to nie powinno być dla mnie problemu. Tyle, że no nie wiem, czy chcecie mojego ryja oglądać. No. No wiem, no tak. Standardowe. Dobra. Już jesteśmy bliziutko strasznie. I zabijemy sobie, weźmiemy itemki, zobaczymy, co tam padło. Akurat może, och, ale by było zajebiście, jakby padło... Co tu mogło wypaść? A nawet jakby to padło. Mmm, mmm, ach. No tak, power, armor, penetrate, haste, tak dalej, tak dalej. No z czego oni nie wbijają? Nie wiedzą chyba, gdzie jest wejście. A, ja wam standardowo zasłonię pasek czatu, bo tam nie ma co czytać zbytnio. No. Hmm, dobra, co my tu mamy jeszcze? Muszę sobie wyregenerować manę. W tym czasie, zanim oni tu przyjdą, Priest zapewne da znowu bufki, Paladyn też. Nie, to Death Knight, to Death Knight nie da bufków. Da tylko na staminę. Dajże? No, a nie, Strength i Agility, więc ja będę mocniej bił. Dzięki temu. Tamte mądzioły będą szli pół godziny teraz. O, idą we dwóch. Dobra, patrzymy. Nie wiem, dlaczego właśnie nie rozciągnęli na cały ekran, tylko właśnie tak o lipnie. Jest na H D chyba w tej chwili nawet ustawione. No, w H D. Nie Full H D, bo nie mia-, nie było sensu dawać na H D. Na Full H D. Tak, mam tyle samo F P S-ów i tak, ale na instancjach oczywiście, na rajdach nie wiem, jak nie potestowałem jeszcze. To jest na ultra oczywiście.
I kurczę, to tak nie wiem, no nie wiem. Nie wiem, muszę potestować. Na B G bardzo ładnie to chodzi. Nawet przy dużym zgromadzeniu jest tam po pięćdziesiąt F P S-ów, jak jest większa bitwa na A V. Ale tak volley, volley, volley. Tak, jeszcze żeby wam pokazać na sto procent co to. Tak, na A V, patrzcie, o, a niestety wam nie podciągnę wyżej, ale tak macie tutaj A V. I tu kawałek chyba mapki, no całą w sumie prawie. Tylko dotąd prawdopodobnie, chociaż nie wiem jeszcze gdzie będzie ta kamerka. Postaram się jak najniżej wam. Dobra, gdzie oni są? Gdzie oni są? Już bliziutko. Marnujemy czas. Tutaj nie powinno być żadnego takiego zginięcia, więc powinienem zrobić cięcie, ale go nie zrobię, bo powinienem powiedzieć wtedy cięcie, że robię wcześniej. Ale ładnie dobił. Ładny, dobry jest. Dekacz. Właśnie, zobaczmy jego E Q. E Q, E Q. Uuu. No, powiem panie, że masz na poziomie... Na poziomie toca. A mieczyk to masz P V P. Najlepszy. Wrathful. Zobaczmy, jak sobie radzi w P V P. dwieście, dwieście jeden bitw w tym tygodniu. I sto czterdzieści dziewięć wygranych i pięćdziesiąt dwa przegrane. Dzień dobry. No a, a boss? Znikł? No to pięknie, po prostu kurwa pięknie. Nie dość, że tamte łachudry się spóźniły, to i boss nam padł. Rrr. Wkurzyłem się. Nie jest mi z tym dobrze. Mam gówno tą postacią. A chciałem tak bardzo fajnie. Head. Tak bym miał piękny head morza, albo tą siekierkę. Albo nie wiem, nawet chociażby, choćby ten... Nie, tron mi niepotrzebny. No ale teraz mi gówno padnie. Hm. To nie będzie fajne. Czekajcie, bo mi oko mnie to wkurza jedno.
Mogłem sobie zdjąć już soczewki. Ja do kompa widzę, ale no, nie mam z takiej wielkiej jakiejś wady. W sumie już soczewki noszę ponad pół roku i powiem wam, że jest bardzo wygodnie. Wygodniej niż okulary. W lecie na pewno założę sobie, kurde, słoneczki. Ten słoneczki założę sobie. Okularki przeciwsłoneczne. W zimie gogle narciarskie, wiecie. W sumie teraz jest zima. Czekam na ferie. I jadę po, idę pojeździć na snowboardzie. Muszę sobie jeszcze go kupić w tym roku. Chociaż nie wiem, czy w tym roku kupię snowboard, bo mam narty. A nie wiem, czy snowboard kupię, bo na nartach jeżdżę więcej. Umiem. Dobrze. A na snowboardzie szczerze nie umiem, więc może w tym roku jeszcze pojeżdżę sobie na wypożyczonym jakimś snowboardzie, a za rok już sobie kupię swój. Jeśli mi się spodoba oczywiście, bo nie wiem, no muszę obczaić snowboard, bo pierwszy raz będę jeździł.
Still recharging.
Więc tak to jest.
That ability isn't ready. I can't do that yet.
Czyli tak, tutaj mamy te gówno. Całe niepotrzebne, tak naprawdę. Myszka mi się zacina, muszę zmienić. Nie będę przy was nawalał myszką o stół. Dobra, może już się odbugowała. Dobra, sorry, musiałem przywalić. Mam dwie myszki, patrzcie. Jedna taka syfna, druga taka lepsza, a zaraz jeszcze będę miał trzecią. Tak naprawdę ta jest od starego kompa i ją sobie przełączyłem na czas odcinka, bo mnie to wkurza czasem. I muszę, po prostu muszę. Dobra, szybko biegnijmy. Aspect of the cheetah. Dobra. Szczerze? Zobaczymy, co ten boss nam zrobi. No, musimy troszkę zbić mu tego H P, więc ja się będę odpalał, wszystko jechał tak, że oho, ho, ho. Dobra, ja już go sobie zaznaczyłem. Przeznaczyłem. Dobrze. No i come on, bitches. Come on. Dobra.
You dare look upon the host of souls?
Pierwsze sobie tak walnę kilka pocisków, żeby było dla pewności. Zaraz się odpalę.
Suffering, anguish, chaos.
Okej. Dobra, sorry, za, że tak troszkę ten cicho byłem. Dobra. Dobra, odpalam się. Jazda.
Can't cast that yet.
Czemu mój pet nie bije? To jest dodatkowy damage.
Can't do that yet.
Dobra, jedziemy.
Isn't ready yet.
A, oko. Dobra. Ale go jedziemy w czoko. Jeszcze mu zarzucę trapa. O kurwa, to jest pod siebie trap. Zwaliłem. Oh, fudge. Okej, dobra. Dobra, walimy o tym. Trzy tysiące, co tak mało? No, dobrze. Gówno. Może być. Ale zapewne ktoś mi będzie chciał wziąć sobie.
Excellent work, champions. We shall set up our base camp in these chambers.
Dobra, na razie Frozen Orb.
My Magi will get the Scourge transport device working shortly.
I to za...
Step inside when you are ready for your next mission.
zostawiamy. Dobra, zobaczmy, czy ktoś griduje to.
I will meet you on the other side.
Grid, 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 pass, grid, grid. No i tak zobaczmy, ile jest więcej. No, dość sporo. Kto niduje? Kto niduje? Kama. No i to ja niduję. Ach. Po co jemu Lokowi to? Yy, yy, złodziej jebany. Także, dobra, jeszcze sobie zrobimy przybliżenie na ten fajny pyszczek, prawdopodobnie. O, tak, mamy. O, tu mamy koniec questa jeszcze.
I've no time for games.
Hehe. Thanks. Dobra. Czekajcie. A, tak. Tak, mój... Ten ma, nazywa się Bezlitosny. Tak, ze strzelbą, albo nie, z, może być ze strzelbą. Hej, gdzie jest? No, fuck! Troszkę było męczenia się na dzisiejszej instancji. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Tak, o mój pecior, chodź tu, come on. Piesiu. Także dzięki za to, że oglądaliście. Mam nadzieję, że wam odcinek się spodobał. Jeśli tak, to zalajkujcie odcinek, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli chcecie więcej odcinków i jeśli chcecie być na bieżąco. Także do zobaczenia.
My son, the day you were born, the very forests of Lordaeron whispered the name Arthas. You shall be king.